Widzowie, dzisiaj będę was oprowadzał po moim serwerze. Nie dziwcie się, że będzie szybko, bo próbuję to jak najszybciej nagrać. To jest, nie wiem, któraś próba nagrania filmu. Wszystko się psuje i no. To jest mój dom. Yy, armory, wszystko, wszystko, tak, tak, tak. Tutaj były moje zwierzątka. Stacja radiowa, która jest połączona z biurem dom Wafelka, właściciela serwera. Muzykę sobie zrobimy. Yy, biuro pogody. I nie wiem, co się stało ze ścianami, ale coś się wydarzyło. Możecie sobie... Cholera, naucz się wychodzić też. To jest... Yy... Możecie sobie zwolnić. Tak, przejście nie wyszło, bo tutaj śmietnik był. Yy, możecie sobie zwolnić tempo. Na przykład na zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Yy, tutaj są zwykłe tam domki. I na koniec filmu yy, będzie specjalny, specjalna niespodzianka, gdyż będziemy odkrywać o takie coś. Co to może być, to się dowiecie. Już to odkrywałem. No wiadomo dlaczego, dlaczego, bo próbowałem nagrać film. Yy, idziemy sobie do grobu moich zwierzątek Pepe i Ofelii. Yy, bo serwer się zepsuł, Aternosa wywaliło. No i zginęli. Bud- jestem w trakcie budowania murów. Niedawno zacząłem. Yy, będziemy niedługo obchodzić święta. Yy, święta Halloween. Tego trochę upiększymy ten serwer. Wiecie, jak upiększymy. Yy, to jest na sprzedaż dom. Drugi dom Aszury, jednego z członków. Tutaj jest piękny dom Wafelka. Tam na górze możecie być tylko członkami serwera, żeby zobaczyć, co tam jest. No i co, widzowie, przechodzimy do totalnej niespodzianki, co rozwali wam łeb. Sorry, że tak brzydko powiedziałem.
Ale to jest przepiękne. Pierwszy samoręcznie z-, zrobiony budynek bez y, ingerencji wioski. E, pierwszy dom Wafelka, właściciela serwera. Został opuszczony i, i zarósł. Szkoda. E, na początku filmu stanąłem przy tym. Możecie nie wiedzieć, co to jest. Bo oczywiście, że nie wiecie. Jestem sam na serwerze. E, nie bójcie, że, że, nie bójcie się, że jakiś potwór z, e, tak do mnie z mieczem podskoczy i siema, Bambiku! E, i mnie będzie nawalał, nie bójcie się o mnie. E, bo patrzcie, co ja mam. Jestem bezpieczny. Miecze takie sobie. No i to jest metro. Zostało opuszczone. E, miałem być menadżerem metra. Wypiję sobie poteczkę. E, miałem być menadżerem metra. No i byłem menadżerem. Ale projekt ogólnie został opuszczony. No i to jest tyle. Jak widać, króciutko. Yy, zostało opuszczone, bo po prostu orientacja w terenie jest bardzo słaba. <laughs> No. To zaraz poprawię, bo mamy infekcję silverfish w tej wiosce. Jest zakaz budowania rzeczy z kobla i innych tego typu rzeczy. I lecimy odkrywać. Znaczy wypatrzeć, co to jest. E, to przejść ja. Są cztery osoby na serwerze. To zostało na pewno zbudowane e, przy pomocy e, Game Moda Creative'a, e, bo jest za dużo redstone'a. Nie podejrzewam, żeby były jakieś e, próby odnowienia metra, ponieważ e, to by nie wyszło. Przepraszam za lagi, właśnie jak teraz był taki. E, to nie moja wina. Trochę za dużo zwierzątek mamy.
E, no i tu jest taki tunel. Tutaj mamy tunel, który leci, leci, leci. I na końcu nie uwierzycie, nie uwierzycie, no weź ty ro... Minecraft. Na końcu nie uwierzycie, do, do czego zmierzamy. Patrz, zmieniamy. Zmierzamy do sekretnego metra, widzowie. Nie wiem, co tak mnie jara, ale to jest fajne. No, tak samo jak cały serwer. Niedługo będzie akcja, y, gdzie dam wam y, I P serwera i będziecie mogli dołączać.
Ulala.
Na moim serwerze do Soviet Border, do którego macie link w opisie, dlatego sprawdźcie. Yy, macie, yy, będą wiadomości, yy, czy serwer jest aktywny. Na yy, czacie on duty będą wysyłane wiadomości, yy, czy serwer jest aktywny. Będzie wis-, będzie wysyłane I P do ser-, serwera, dlatego będziecie mogli dołączyć. Przypominam, że y, je-, Discord jest od trzynastu lat, dlatego no. A jak widzę, większość osób, które mnie ogląda, są pełnoletnie. E, no i to jest właśnie ciekawe. E, tak, e, już wiecie, jakie są funkcje YouTube'a. No i to jest cały serwer, mogę powiedzieć. E, nie myślałem, że będziecie się spodziewać czegoś większego, bo na pewno byście się czegoś takiego nie spodziewali. Serwer nawet trzech tygodni nie ma. Powstał gdzieś jakoś tam czwartego października. I cały serwer. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Linki do wszystkiego macie w opisie. I papa, no.